Ukraina, Litwa, Białoruś. Rental car? Hey, mate. One more?
Reese.
Oh.
Nice.
Nice. I really like your cut hair. I mean haircut. Sorry. <laughs> Haircut, sorry. Haircut.
I appreciate you.
<laughs> We can try. If you have the same no, haircut and Klaus, yes?
Yes, very close.
Today I am a little bit like somebody hit me in the head and I'm a little bit, you know, with slow thinking, so sorry.
No, you're doing great.
I <gasps> trzy kobiety! O!
Pages, there were like some tours that was happening, but you can also like put the Twitter out and say that like if there is any tour available because you're new as well.
Okay, thank you.
I've seen it somewhere.
Okay, I will check it, the yellow pages.
Over there.
Okay, so thank you. Have a nice day. I hope I will be come back here for some more food. Bye bye.
Yeah, no worries. Have a good day.
Ej, zestresowałeś się!
Alright, I'm gonna need you to, it's gonna be a bit cramped, but just move a little bit more to the back corner there.
Yeah. Here.
O!
Oh, careful!
Nie! No nie! Hmm? I'm thinking about anything else, but also I can learn you something nice. Like, if you can say, oh, if you want to say you're pretty, you can say jesteś śliczna.
Jesteś śliczna.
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 And that you say to a girl. If you want to say to the boy, śliczny.
Oh, okay. That's easy.
Yeah.
Śliczna.
Yeah.
How do I say motherfucker again?
Skurwysyn.
Yeah, so Kaz, how's your Polish? Is it getting better or not?
Pretty good.
Yeah, so Show us something, say something.
pretty good.
Say something.
Like what?
I don't know.
Like, no, you can say the, like, how was your day? Good morning.
People told me that this is how you greet someone.
Yeah.
I'm Chipsa.
Uh-huh. And?
That's how you say hello, right?
Yes, and?
What else?
<laughs>
I don't remember, man. It's a lot.
Oh, but you know, you are very good in Polish, you know?
Thank you, I appreciate it.
Yes, it's very nice. Very nice. Ra, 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 ra. Nuzzle, how are you? Pouncy on you? You are so warm. Ooh, notice you have a badge. <gasps> Someone's happy. Nuzzle's your nicky wicky. Meow. <laughs> Rub is your badgy wadgy. I don't know. Is that was good? Oh.
That was good. Yeah, that was good. That was good. Let me just check everything else behind the counter.
I bym patrzył jak crash testy. O nie!
Sorry, Mr. Officer. I don't know.
Sorry, though.
I lost control a little bit on my vehicle.
It's because you're speeding.
No, it's
You even turned down the right thing.
Yeah, it's a drift car and I didn't know that, and now I have a problem.
It's definitely not a drift car.
It no? O, coś tam jest, coś tam jest, coś tam jest. O, jest i stary.
Witaj.
O, z kim przyjechałeś, stary?
Ohio.
Ohio.
Z całą familią.
Jak familią?
Ohio.
Ohio?
Ohio.
Nie miało być tylko dwie osoby?
Konnichiwa, panie sama.
Nie?
Konnichiwa, konnichiwa.
Ohio.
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 Trochę ich ze sobą wziąłem, powiedziałeś, że pilna sprawa. Cała dzielnica Tokio zabrana.
To mamy problem, bo mamy problem z transportem. To jest dla mnie specjalne auto?
Tak.
Dobra, już patrzę.
Żeby ci się dobrze tam też uciekało przed właśnie policją.
Ale ładnie wygląda.
Tak, ale przejedź się, wiesz, przejedź się.
Tylko u mnie jest problem taki, że ja przez kwanty. O kurde, dobra! To auto wiem, że go nie będzie.
Będzie.
No nie będzie tego auta, że to skręca! <laughs> Przecież to się nie da jeździć!
Będzie, nie, ale to jest specjalnie właśnie.
To się nie da jeździć, przecież ja trzymam W i uciekam!
nie, no Wystarczy
O mój Boże, nowy poziom roleplay!
Wystarczy poćwiczyć, no uda się, naprawdę, tu się dobrze jeździ.
ja już się popsułem!
No to napraw sobie.
Ninjayo, może. A co myślisz o serwer RP? Dla mnie serwer jak serwer, nie? Serwer RP, czy jakikolwiek serwer, który powstał, jeśli są tak gracze grają, to znaczy, że musi odpowiadać serwer i to, co się dzieje na danym serwerze i jak jest prowadzony. Jeśli by nie było graczy na danym serwerze, to byłby chujowym serwerem, a skoro są tak gracze, to znaczy, że musi się ludziom podobać. Boże, jak ja to dyplomatycznie odpowiedziałem na to pytanie! Ja ale jestem zajebisty! Się u chirurga dowiedzieć się, jak tam z moją kością ogonową. Powiedział, że wszystko jest git, fajnie wyglądam, żebym o to dbał. I powiedział, że muszę sobie depilację tam zrobić. I Karolina wpada na super pomysł, chodź pójdziemy razem. Przyjechałem wczoraj do Warszawy. Przyjechaliśmy z Karoliną wczoraj do Warszawy. Jesteśmy w Karolinie. Jesteśmy w Warszawie. Co? Aha! Jak ją wezmę na ręce, to ona będzie... Tak. Słuchajcie, jest mi tutaj mega fajnie, ponieważ jak jest mi smutno, to mnie Karolina pogłaszcza, jak jestem głodny, to mnie nakarmi, jak chce mi się biegać, to wyprowadzi mnie na spacer, więc no mówię, jest cały czas super fajnie, wiecie, no idealnie już nie czuję się takim bezpańskim pieskiem, tylko już takim pańskim pieskiem, no nie? No, więc wiecie, jest zarąbista sprawa. No, dokładnie tak, dokładnie tak.
To taki malusi, ojeju, ile ma lat? O, jaki słodziaczek.
Ile ma? Nie ile macie lat, nie pytaj mi. A wiesz, że w Leroyu były róże takie? Nie. Spoko, spoko.
Tylko właśnie nie wiem jak to, wiesz, czy to będzie pasować, że mi się podoba, ale nie wiem, czy do nas pasuje, wiesz? Bo tam jest, no nie wiem po prostu.
Nie no, kurczę, źle nie wygląda.
No ale nie ma wyglądać, wiesz, źle nie wygląda. Jakbyś powiedział o mnie, że źle nie wyglądam, jaka bym miała reakcję, Dawid?
Obyś mi zajęli.
No właśnie, więc jak wybieramy rzeczy do domu, to też nie chcę, źle nie wygląda. Chcę mieć ładnego coś, tak?
Dobrze.
I put my inside of... Okay.
Sorry, I will accept, for example.
Nice haircut on your puss.
Nice cut hair on your puss.
You have a nice cut.
Nie mogę.
Czyścisz tego. No i koniec.
nie, Duży. No i koniec. Nie! Kurwa!
Co?
Co ty zrobiłaś? No otwieraj dalej, no chcę otwierać dalej, ale to jakieś dramki, aferki są, kurwa.
No tak. A od czego się zaczęło? Że babka się na akcję wpierdala.
Zawsze wina kobiet, ja nie wiem, co jest nie tak.
Wszystko na starsze osoby.
Weź te włosy do przodu, bo wyglądasz, jakbyś był łysy.
Owszem, to jesteś dzisiaj normalnie wieczorem, nie?
Ale to ja znaczy, ja większość tego czasu, co jakby ja wieczorem, to ja nie jestem u Karoliny. Pauliny! A żeś tego Karolinie. Euro, diabeł 19. Tak, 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 nie, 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 nie! Bądź pokorna, dokładnie tak to klapek. Dokładnie tak, bądź pokorna, bądź pokorna. No nie! Duża ryba, duża ryba. O kurwa! Co to jest za rekin? Jak to zapierdala? Jak się kręci? O! Kurwa! No ty kurwa! No szmat! No serio, ta gra jest... I powiedzcie mi, w jakim przedziale wiekowym powinno grać się w tą grę? Czyli to do takiej frustracji, to naprawdę do depresji może doprowadzić dziecko. O kurde, to jeszcze 500 km. O, co się z nim stało?
To przez to, że to była czupakabra.
Dawid, oficjalnie chciałem cię przeprosić, jeżeli kiedykolwiek nazwałem cię krewetą, to ja bym chciał przeprosić formalnie. Dobrze? Cofam to. Jesteś naprawdę w porządku. I ja cię szanuję. Tak. Przepraszam.
To jest moim zdaniem będzie najlepszy alert. Jak myślę, czy to dać na roczek, czy to dać na półtora roku, nie wiem. Masz, chciałbyś z nim być? Sorry, nie ta twarz. Torek, Torek, możesz postać worek.
Możesz postać worek, rozpinam rozporek.
Jest taniec. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.